Podcast dwa P R Tech to miejsce, w którym rozmawiamy o technologii wokół człowieka i z perspektywy człowieka. Szukamy odpowiedzi na pytania, które pozwolą nam zrozumieć technologię poprzez rozmowy z ludźmi, którzy ją tworzą, regulują lub wykorzystują.
Dzień dobry, witamy Państwa na pierwszym odcinku podcastu dwa P R Tech. Nazywam się Adam Jadczak, jestem redaktorem naczelnym magazynu ITwiz.
Dzień dobry, ja nazywam się Łukasz Węgrzyn, jestem prawnikiem, który stara się zrozumieć technologię.
Naszym pierwszym gościem jest Grzegorz Chudek, Cloud First Lead, dyrektor zarządzający w Accenture w Polsce.
Witam panowie, witam wszystkich państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwsze pytanie. Co sądzisz o technologii z perspektywy człowieka, który spędził dwadzieścia pięć lat doradzając, jak ją wykorzystać dla dobra organizacji? Czym różni się świadomość klientów wczoraj i dziś? Czy są bardziej zagubieni niż w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zaczynaliśmy swoje kariery?
No to na początku zrobiłeś ze mnie dziadka, ale cóż, niech już tak będzie. Słuchajcie, no rzeczywiście dwadzieścia pięć lat w biznesie daje pewną, pewną percepcję, jak to świat wyglądał kiedyś, jak wygląda dziś. Myślę, że główna różnica jest taka, że klienci dzisiaj są no, trochę bardziej świadomi. Kiedyś konsultant był tym panem Bogiem w czarnym garniturze, który przychodził z tajemną wiedzą i mówił organizacji, co ma robić. A dzisiaj klienci są bardzo świadomi, bardzo wyspecjalizowani, bardzo wyedukowani. Konsultanci również się niezwykle wyspecjalizowali, zresztą jak cały świat właściwie, no bo przecież głębokość specjalizacji nam się, nam się pogłębia. Natomiast mamy teraz takie zjawisko, powiedzmy, którego przez ostatnie parę lat, które jest zjawiskiem powszechnym, kiedy to budowane są duże królestwa w ramach organizacji, w ramach klientów. Te duże królestwa są powodowane oczywiście tym, że każdy by chciał mieć zarówno swoich ludzi od, od analizy biznesowej, od rozwoju i tak dalej, żeby mieć pełną nad tym kontrolę. No, powstały fabryki agile'owe, które właśnie są skutkiem trochę takiego podejścia, którym to budujemy sobie swoją organizację, swoje zespoły, które mają dostarczać nam wartość. No, ich, powiedzmy, wydajność jest pewnie pod, aktualnie pod znakiem zapytania, ale ewidentnie są to duże organizacje, które wytwarzają i pchają organizację do przodu z perspektywy I T. Także to jest chyba taka główna zmiana, która nastąpiła na przestrzeni wielu lat z perspektywy relacji pomiędzy konsultantem, doradcą a klientem.
To, to ja bym bardzo chciał um, podrążyć w tym obszarze. Jakbyś Grzegorz miał osadzić na, na takiej linii adopcji Ten punkt, w którym my dzisiaj jesteśmy jako, jako organizację we wdrażaniu kultury agile'owej, tak ją nazwijmy, to jaki to jest poziom? To jest poziom koncepcyjny, to jest poziom komunikacyjny, to jest poziom takiego już mocno produkcyjnego wygrzania, czy to jest połowa drogi, czy to może jest jeszcze jakiś, jakiś inny poziom, który znają tylko te osoby, które są w nim zanurzone i, i, i na co dzień w nim pracują. Jak, jak to jest według Ciebie?
No przede wszystkim pewnie nie powinniśmy uogólniać, to znaczy część klientów jest na poziomie bardzo wczesnym, a część jest bardzo zaawansowanym. Natomiast myślę, że gdyby patrzeć na to trochę jako na taką wartość średnią rynkową, to myślę, że to wygląda w ten sposób, że bardzo wielu klientów już prowadzi swoje projekty w sposób agile'owy. I, i oczywiście, jak zwykle z agilem, na początku agile jest łatwy. No się organizuje grupa ludzi, oni mają swój cel, są pasjonatami najczęściej, więc super im to wychodzi, wychodzi to fajnie kosztowo i wszystko pięknie działa. Problemy i, i kroki trudniejsze pojawiają się wtedy, kiedy tych teamów musi być dziesięć i muszą dostarczyć jeden wspólny, wspólny cel. No i wtedy skalowanie agile'a jest dużym wyzwaniem. Oczywiście są na to metodyki, ale moim zdaniem ich wdrażanie, przynajmniej w Polsce, wychodzi przeciętnie. W związku z tym skutek jest taki, że często się to kończy znowu ogromnymi zespołami, które nie do końca zmierzają w tym samym celu, które, mówiąc wprost, też przepalają bardzo często kupę środków i czasu i nie do końca są, bym powiedział, spójne z celem całej organizacji, no bo jakby łatwo zapanować nad ośmioosobowym zespołem, a dużo gorzej nad dziesięcioma po osiem osób. Więc tu jest pewien problem w tej chwili moim zdaniem na rynku.
A masz jakiś, nie chcę powiedzieć złoty środek, ale wyobrażam sobie, że skalowanie, skalowanie agilności to jest, jak mówisz, ten moment, kiedy przestaje być wszystko widziane w jasnych kolorach. Jaki masz pomysł na to, żeby próbować to przeskoczyć, żeby...
Moim zdaniem przede wszystkim nie należy metodyk stosować w ciemno. Są projekty, które należy robić agilem, bo są innowacyjne, twórcze, nie do końca wiemy, co chcemy osiągnąć, wiemy, jaki cel chcemy osiągnąć. I wtedy agile zarówno w małej, jak i trochę większej skali spra- sprawdza się doskonale. Natomiast są projekty, w których wiadomo, jaki jest cel, wiadomo, co chcemy osiągnąć i po prostu należy je robić w sposób klasyczny. Nie do wszystkiego należy używać agile'a. Taka jest moja oczywiście opinia. Można się z nią zgadzać lub nie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy nie potrzebujemy zwinnych zespołów, które będą wymyślać, co trzeba zrobić, tylko jest jasno określony cel. Jak to mówią, ja czasami lubię upraszczać, trzeba wykopać trzysta metrów mówiąc brzydko, kanalizy, no to, to ją kopiemy, a nie stosujemy metody agile'owe do tego, żeby, żeby zastanawiać się, w którą stronę ją kopać. No. Więc y, upraszczając, y, myślę, że jak wszędzie zdrowy rozsądek. Te rzeczy, które są y, trochę mniejsze, te rzeczy, które są innowacyjne, zdecydowanie metody agile'owe. Te rzeczy, w których jasno jest zdefiniowany cel, są przede wszystkim bardzo duże, mhm. po prostu nie powinny iść w tą stronę.
Jasne, rozumiem, rozumiem. To jest, ja mam wrażenie, że to jest, jak słucham Ciebie, że to jest tak, że ten, ten polskojęzyczny common sense, on przychodzi właśnie w momentem, kiedy dostało się już kilka razy taki mocny cios od rzeczywistości projektowej i wtedy człowiek wie, że trzymanie się wszystkiego tak jak, tak jak stoi w książkach, to nie jest to najlepsze rozwiązanie. No ale to właśnie trzeba mieć twoją, twoje doświadczenie i, i twoje siwe włosy, mówiąc brutalnie, żeby tak było.
Nasze siwe włosy.
My Polacy jesteśmy dobrzy w tym wbrew pozorom. Myślę, że common sense dla nas jako Polaków jest takim, to jest nasza bardzo silna kompetencja.
A nawiązując do zespołów, jak budować te zaangażowane, niezależnie czy pracują nad projektem agile'owo czy waterfallowo? Jakie są kluczowe elementy tego typu zespołów, bez których się nie uda?
Wiecie, no powiem tak, my w konsultingu nie mamy nic oprócz ludzi. W związku z tym rozumiemy, że to ludzie są najważniejsi i to jest taka oczywista oczywistość, ale jak tworzę nowy projekt, tworzę nowy zespół, to chyba trzy rzeczy są moim zdaniem najważniejsze. Pierwsze to jednak umiejętności, czyli jak tworzy się nowy zespół, trzeba go złożyć z ludzi, którzy albo to już wcześniej robili, albo robili coś analogicznego obok, albo przynajmniej są bardzo chętni do tego, żeby się nauczyć. Ale ten minimum pięćdziesiąt procent składu zespołu musi być taki, który to robił wcześniej. I to jest punkt numer jeden, bo bez tego potem wszystkie pozostałe są trudne do realizacji. Punkt numer dwa to jest przekazanie odpowiedzialności temu zespołowi i tym ludziom. Każdy z nas lubi być właścicielem jakiegoś kawałka funkcjonalności, systemu, procesu, czegokolwiek. W związku z tym, jeśli zostajesz namaszczony jako ten właściciel, taki gospodarz tego obszaru, to cały projekt idzie znacznie lepiej. Więc ludzie lubią mieć odpowiedzialność, mało tego, czują się lepiej i czują się zaangażowani, zmotywowani do tego, żeby tą pracę dalej robić. To też jest tak zwana oczywista oczywistość. Ale trzecia, która nie jest oczywistością, szczególnie w części polskich firm, jest to, że trzeba być z tymi ludźmi na dobre i na złe.
Projekty, jak to projekty informatyczne, raz idą lepiej, raz idą gorzej, ale prawda jest taka, że jeśli nie będzie się z tymi ludźmi na dobre i na złe, to oni nie będą ci ufać jako liderowi i ten zespół będzie się rozsypywał. Więc myślę, że jak mówiłeś po staropolsku, whatever it takes, trzeba być um, zawsze z nimi i przede wszystkim być w stanie wesprzeć ich wtedy, kiedy jest, są trudne czasy.
To ja tutaj mam dwa. Chciałbym na tym podwójnie kliknąć, mówiąc też staropolszczyzną. Powiedziałeś, że ten drugi, ten drugi punkt to jest trzeba oddać im odpowiedzialność, żeby oni się poczuli właścicielami przedsięwzięcia. Pewnie w jakimś kawałku, no bo domyślam się, że to, to do tego się sprowadza. Ty miałeś to od razu w sobie? Czy ty się nauczyłeś takiej delegacji? Bo na przykład moje doświadczenie podpowiada mi, że to jest bardzo trudne. To nie takie, nawet nie tylko moje osobiste, ale też jak obserwuję sobie naszą rzeczywistość zawodową. I jak to było w twoim przypadku? Ty, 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 ty musiałeś to w sobie wypracować, czy ty po prostu masz taką, masz to, masz to z D N A podane?
No to ja zajdę teraz piętro niżej, dlatego że moim zdaniem to jest pewna umiejętność współpracy z ludźmi, której człowiek się uczy do wieku lat siedmiu, ośmiu, dziewięciu. Czyli najczęściej ludzie, którzy albo mieli dużą, dużych bra-, dużo braci i sióstr, albo ludzie, którzy wychowywali się w środowisku z dużą ilością ludzi, którzy musieli te relacje wypracowywać od razu, od małego, są bardzo dobrymi liderami, dobrymi liderami później. Jeśli ludzie wychowywali się w samotności, są jedynakami, mają duże trudności w tej, tej inteligencji emocjonalnej, czyli w umiejętności komunikacji, wpływania na ludzi w ten sposób, żeby oni nie czuli się wpływani. Innymi słowy, to przekazywanie odpowiedzialności działa dobrze wtedy, kiedy ta relacja między szefem a ludźmi, którą tą odpowiedzialność się przekazuje, jest znacznie głębsza niż tylko relacja czysto zawodowa. A ona jest możliwa wtedy, kiedy ten lider jest w stanie zrozumieć uczucia i potrzeby swoich ludzi. Także myślę, że tutaj jest dwa poziomy niżej dyskusja, można by nawiązać do Freuda, bo, bo tak naprawdę ludzie kształtują się, ich psychologia, ich umiejętność dostosowywania się do otoczenia, ich umiejętność komunikacji i tak jak mówiłem, inteligencja emocjonalna bardzo wcześnie w ich życiu.
Okej. Okay. Wracając do tych projektów agile'owych. Obecnie agile'owo coraz częściej znaczy chmurowo. Czy cloud computing jest odpowiedzią na wszystkie problemy dzisiejszych czasów?
Jako Cloud First Lead powinienem odpowiedzieć, że oczywiście, że tak, co oczywiście jest wierutną nieprawdą. Um, natomiast cloud jest odpowiedzią na istotną część problemów, których mamy dzisiaj yy, na co dzień naokoło dużo. Dlatego, że to może posłużę się przykładem. Jak startuje nowa firma, nowy startup, to ona zaczyna od tego, żeby budować sobie serwery, data center albo cokolwiek takiego.
No, oczywiście, że nie. Ale dlaczego? Dlatego, że ona, ci ludzie, którzy ją zakładają, dobrze wiedzą, że mogą być dobre czasy albo złe czasy i to bardzo szybko. Tak? W związku z tym używają chmury w sposób naturalny jako takiego mechanizmu, który łatwo rozkręcić i łatwo skręcić. I na tym polega główna zaleta chmury w ciężkich czasach. I y, duże organizacje też powoli zaczynają dorastać do, do, do tego rozumienia, że zapewniają sobie y, infrastrukturę i oprogramowanie na taki podstawowy poziom usług, a wtedy, kiedy są piki, zaczynają korzystać z chmury. To jest ten model idealny, który część z klientów już szczególnie w Europie zaczyna stosować. Dlaczego? Dlatego, że właśnie w ten sposób mogą się łatwo skalować w obie strony. Więc ta zmienność rynku będzie wymuszać korzystanie z chmury, bo to będzie po prostu efektywne kosztowo. My w, czasami tutaj w Polsce mamy jeszcze, powiedzmy, trochę taki, taki syndrom, czym więcej ziem w królestwie, tym ważniejszy król. W związku z tym y, nasi szefowie I T bardzo często lubią kupować dużo infrastruktury i dlatego, że to im daje poczucie bezpieczeństwa, złudne moim zdaniem zupełnie, ale daje im również poczucie dużych budżetów, bycia bardzo, bardzo ważnym. Więc ten element, myślę, że to jest element, pewien element psychologiczny. My w ogóle w Polsce lubimy posiadać. Tak, lubimy posiadać mieszkania, lubimy posiadać domy, więc generalnie rzecz biorąc lubimy posiadać. No, jak się spojrzymy na naszych zachodnich sąsiadów, ten świat trochę się zmienił. Nie każdy musi mieć trzy mieszkania, nie każdy musi mieć trzy samochody. Mieszkania się wynajmuje, samochodami jeździ się, które stoją na ulicy. Więc powoli dorośniemy do tego elementu również psychologicznie, czyli z perspektywy chmury pewnie dwie rzeczy. Chmura jest bezpieczniejsza i lepsza, więc należy ją stosować, ale musimy powoli mentalnie do niej dojrzeć.
Łukasz mówi za każdym razem, jak zaczynam o, rozmowę o chmurze, czy prelekcję o chmurze, że zacznijmy od exit planu.
To prawda, ale no nie dlatego, <laughs> żebym chciał z niej od razu wyjść, ale dlatego, że uważam, że jeżeli coś wchodzimy i wchodzimy na poważnie, to dużo bezpieczniej będzie nam to, to zjawisko eksplorować, kiedy będziemy znali tak zwany najgorszy scenariusz, to znaczy wtedy, kiedy musielibyśmy go opuścić. Bo jak nie będziemy wiedzieli, jak go będziemy opuszczać, to może dojść do pewnych spięć, braków świadomości i one rodzą frustrację i zaczyna się robić tak umiarkowanie przyjemnie. I, i w, w, w tym kontekście chciałbym zadać dwa pytania, Grzegorz. Jakbyś miał Jakbyś spróbował sobie zwizualizować, że jesteście na spotkaniu u jest potencjalny klient, to co ten klient wymienia jako te elementy, które według niego mówią, że chmura nie jest do dobrym rozwiązaniem? Czy to są jakieś powtarzające się sformułowania, czy to jest tak, że każda organizacja ma coś swojego? Bo nie mówimy o tych sytuacjach, kiedy klient jest przekonany, jest świadomy, jakby ma, ma dobre rozeznanie w, w technologii, no tylko no być może bazuje na jakichś informacjach, które też nie są do końca weryfikowane. To co ty najczęściej słyszysz, mówiąc, no fajna ta chmura, ale wie pan X, Y, Z?
No to dwa pytania w jednym, postaram się od razu na obu udzielić odpowiedzi. Punkt pierwszy. Jak ktoś pyta o exit plan, który oczywiście jest wymagany przez regulacje, szczególnie w finansach, więc to rozumiemy. Nie ma w tym nic dziwnego, jest to normalny stan i normalne pytanie, które trzeba odpowiedzieć. Ale ja czasami dla żartu zadaję pytanie zwrotne. A czy masz, drogi C E O, exit plan ze swojego data center? Więc z tej perspektywy czasami odwrócenie sytuacji pokazuje, że, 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 że niektóre obawy są czasami bardzo śmieszne. Natomiast wracając do pytania, co mówią C I O-si, kiedy ktoś im mówi, no to chodźmy o tej chmury, a oni pytają po co. Ja myślę, że pierwsza rzecz, którą, która znowu jest mentalnościowa, nie rzeczywista, ale mentalnościowa, to jest to, że wszyscy podnoszą, no ta chmura to jest niebezpieczna. No i na ten temat myślę, że by, można by napisać książkę. A, ale tak naprawdę, y, jeśli chodzi o bezpieczeństwo chmury, no to dla odmiany klienci, którzy już weszli do chmury, mówią tak: kurczę, ja w tej chmurze mam znacznie bardziej bezpiecznie. I to nawet nie dlatego, że tam są super mechanizmy bezpieczeństwa, które oczywiście są, tylko dlatego, że przechodząc do chmury, tak dużo rzeczy posprzątałem na swoim podwórku, że jestem znacznie bardziej bezpieczny z tymi systemami, które tam weszły. No bo wiemy, że bezpieczeństwo składa się z wielu, wielu warstw, a ta najważniejsza, gdzie najwięcej są z reguły z problemów, to są, to są warstwa aplikacyjna. Więc jakby przenosząc do chmury, sprzątamy mnóstwo rzeczy, więc tak naprawdę jest dużo, dużo bezpieczniej. Drugim elementem oczywiście zawsze podnoszonym jest koszt. Chmura jako taka tania oczywiście nie jest. I, i nie można powiedzieć z góry, że jak się przeniesie do chmury, to będzie taniej. To, to jest nieprawda. Chmura może być tańsza albo droższa, w zależności od tego, w jaki sposób się ją zaprojektuje i wdroży. I tutaj właśnie kłaniają się wszelkiego rodzaju doświadczenia ludzi, którzy już to robili, bo bardzo łatwo jest wyklikać na portalu któregoś prowajdera chmurowego sobie serwery i ich używać, czy też software, ale absolutnie nie będzie to rozwiązanie optymalne. Więc dlatego trzeba, i tu szczerze mówię, bez, bez ogródek, trzeba korzystać z zespołów, które to robiły wcześniej, żeby nie ładować się w pułapki i nie otwierać otwartych drzwi, bo naprawdę można się natknąć na problemy, które potem będą dużo kosztowały.
No ale nie ma takiej konieczności, wystarczy wziąć ludzi, którzy to wcześniej robili i oni powiedzą, w jaki sposób i których usług korzystać, żeby to nie było droższe. Więc jakby tutaj kłania się oczywiście doświadczenie zespołu wdrożeniowego. To są, to jest chyba drugi temat, to są, to jest, to są koszty.
A propos kosztów, to klienci są też sfrustrowani brakiem kontroli nad nimi często, tak?
Owszem, owszem, ale to jest ten sam temat na końcu. Dlatego, że mm, jeśli mm, to jest, z kosztami w chmurze jest z reguły w ten sposób. Jeśli projekt wdrożeniowy przeniesienia do chmury jest prosty i tani, to później koszty chmury są wysokie. I odwrotnie. Jeśli projekt wdrożeniowy oznacza wdrożenie rozwiązania, które jest cloud first, cloud native um, i jest zbudowane dobrze w nowej architekturze, to potem koszty utrzymania są niskie. I na tym polega zresztą jak przy kupnie każdego urządzenia domowego, każdego samochodu, tudzież innego dobra, ten sam wybór. Albo płacimy na początku, albo później.
Okej.
To jest bardzo ciekawy wątek. I dla mnie szczególnie ciekawe było to, co powiedziałeś, że migracja chmurowa jest doskonałą okazją do zrobienia porządku. A jak robimy porządek, to jesteśmy dużo bardziej bezpieczni. To jest coś, co ja to naprawdę biorę, biorę ze stołu dzisiaj po, po, po tym, co powiedziałeś, bo to jest coś, co mi nie, nie miałem tego w ogóle zidentyfikowanego. A, a mówiąc o tym, zastanawialiśmy się kiedyś z Adamem, robiąc sobie taką retrospekcję tego, czym, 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 czym było, czym jest, czym być może będzie, o czym pewnie będziemy dzisiaj jeszcze rozmawiać, I T w organizacjach. Jak ty, jak ty widzisz ze swojego doświadczenia zmianę roli osób odpowiadających za technologię w organizacjach? Bo to, to teraz nie ma co ukrywać, że ona się zwiększa. Zwiększa się poziom odpowiedzialności, zwiększa się poziom tego, czym jest technologia i idące za nią plusy i minusy. Są już osoby, które odgrywają super strategiczne role w ramach organizacji, wywodząc się z technologii. Jak na to patrzysz? Jak to, jak to zmienia organizację w, w, z twojej perspektywy jako osoby, która doradza strategicznie takim, takim spółkom?
Przede wszystkim to mocno ewoluowało na przestrzeni ostatnich lat, bo tak jak, tak jak wszyscy wiemy, kiedyś, no lat powiedzmy piętnaście lat temu, czasami nawet C I O nie był C I O, bo nie był w zarządzie, prawda? Więc to rosło razem ze wzrostem siły napędowej technologii dla organizacji. Czyli w sytuacji, w której, żeby wdrożyć nowy projekt, jest najpierw technologia, a potem biznes, to ta siła każdego C I O w każdej organizacji znacząco wzrosła do poziomu zarządów, ale czasami również są to najważniejsi ludzie w całych zarządach.
Natomiast ciekawą obserwacją jest chyba to, że ostatnie dwa trzy lata myślę, że ta sytuacja trochę się zmienia. Dlatego, że wraz ze wzrostem właśnie fabryk agile'owych, o których mówiliśmy, czyli przekazywaniem władzy i decyzyjności na dół do zespołów,
Do product ownerów.
do product ownerów, tak jest, oraz bardziej na stronę biznesu, dla odmiany rola C I O-sów spada. Czyli to, co się teraz dzieje, to ewidentnie jest znowu lekkie cofnięcie się w tym, w tym, w tym wątku. No ale jakby to, co się stanie z Agilem w przyszłości, to myślę, że przed nami.
Czyli, czyli to jest tak, że zaczyna, zaczyna działać narracja, która mówi, że na początku ta technologia nie była ważna, potem rosła, ponieważ rosła w całej organizacji i istotnie tą organizację zmieniała, ale teraz nie tyle wracamy, bo to jakby nie jest powrót, tylko mamy nowego, mamy, mamy nowy priorytet, czy ten nowy pierwszy element, który się wysuwa na, na prowadzenie, czyli to jest takie myślenie produktowe, tak? Czyli to to, co my możemy zaproponować klientowi, czyli to, co de facto czym możemy tego klienta zachęcić, żeby skorzystał z naszej usługi.
Technologia dalej jest pierwsza, niezależnie od tego, kto ją kontroluje, tylko w tym przypadku zmienia się miejsce kontroli rozwoju tej technologii. Czyli ciągle jak się myśli o nowym produkcie, to niestety najpierw się myśli o apce, o interfejsie do klienta, o tym, jak mu ułatwić życie i tak dalej. To zawsze najpierw się myśli technologią, taka jest prawda. Tyle tylko, że ta technologia jest wdrażana w trochę innych miejscach organizacji.
Okej, to gdzie jest rola C I O? Kontroli nad tym, żeby te rozwiązania były spójne w całej organizacji, czy doborze odpowiednich narzędzi, z których korzysta ten product owner? Niekoniecznie może być to apka, a na przykład, nie wiem.
Coraz częściej i przede wszystkim w, w takich organizacjach, no bo to oczywiście zależy od konkretnego klienta, w takich organizacjach rolą I T i, i, i co za tym idzie samego C I O jest przede wszystkim zapewnienie architektury, nie infrastruktury, architektury całego, całego, całego przedsiębiorstwa. Dlatego, że no, tak jak mówiłem, Agilem robi się fajnie nowe produkty i rzeczy relatywnie nieskomplikowane na frontach klientowskich i tak dalej. Natomiast rzeczy podstawowe, te fundamentalne, architektoniczne, nie powinno się ich robić w sposób agile'owy, więc powinno się ich robić w ramach klasycznych organizacji. Więc przede wszystkim w takich organizacjach to C I O odpowiada za to, żeby była, żeby wszystkie te fundamenty, czyli narzędzia, procesy, standardy, bezpieczeństwo, Pewne elementy również procesowe, tak zwane wydawanie pieniędzy również, żeby to było w sposób dobrze zorganizowany, bo to pozwala dopiero funda- agile'owym teamom funkcjonować.
Okej. Okay. No, znamy pewnie wszyscy trzej jednego C E O-sa, który został prezesem banku. Co nas e, jakby prowadzi do kolejnego pytania. Od kilku osób usłyszałem, e, że banki jakby nie są już taką forpocztą nowych rozwiązań technologicznych, a że stały się trochę mniej sexy i dla pracowników, i klientów.
Przede wszystkim osoba, o której mówimy, jest osobą niezwykle ambitną, inteligentną, więc tutaj nie ma ograniczeń, czy C I O może, czy nie może zostać prezesem. Ja myślę, że to jest doskonały przykład, że tak może być. Natomiast wracając do tego, tak, no oczywiście polska bankowość przez ostatnie dziesięć lat była na szczycie wszystkich rankingów na świecie, jeśli chodzi o rozwój zarówno <clears throat> technologiczny, jak i biznesowy. Że ewidentnie byliśmy, byliśmy w awangardzie. No ale powiedzmy sobie szczerze, nastroje polityczne ostatnich paru lat, bo to się od tego zaczęło w bankowości, spowodowały, że obciążenia dla banków no, dramatycznie rosną i rosną dalej. I możemy sobie opowiadać różne historie, ale na końcu kończy się to ilością możliwości robienia inwestycji. W związku z tym, ponieważ banki nie są w stanie tyle inwestować w rozwój, co inwestowały przez ostatnie dziesięć lat, no, y, przestają być aż tak sexy dla ludzi, którzy chcą robić nowe rzeczy, po prostu. W związku z tym dzisiaj sexy dla pracownika I T jest zatrudnić się za granicą za przyzwoitą stawkę i czasami robić bardzo niskopoziomowe prace i uśmiechać się do tego, że pracuje za granicą za dobre pieniądze, niż pracować w banku na polskim rynku za może trochę mniejsze pieniądze, ale robiąc rzeczy nowe i nowoczesne. I właśnie to jest element rozwoju naszego rynku I T na poziomie osób, które są, zajmują się programowaniem lub designowaniem, na którym bardzo ubolewam, bo drenujemy swoje zasoby, drenujemy ludzi, którzy są świetni, świetnie wykształceni i którzy sprzedają się trochę za srebrniki na zewnątrz, nie rozwijając naszego polskiego rynku, naszej gospodarki.
Okej. No, bo tylko w tym roku kilka dużych organizacji międzynarodowych, między innymi Volvo, Visa, rozpoczęło budowę w Polsce dużych centrów rozwoju. No, czy Polska dalej powinna budować swój, swoją przyszłość na tych takich prostych zasobach, eksporcie tańszej siły roboczej?
Podobno tylko w Polsce istnieją software house'y i jeszcze tam Ukraina, Białoruś, Rumunia, Bułgaria.
Jesteśmy chyba na pierwszym lub drugim miejscu rzeczywiście w tym zakresie i tak jak parę lat temu było około trzystu tysięcy osób pracujących w takich centrach, tam teraz już jest przeszło czterysta, więc ten rynek dalej się rozwija, <clears throat> więc rzeczywiście eksportujemy, znaczy nasza gospodarka w tym obszarze rozwija się, sprzedając zasoby proste. No i każdy wykładowca ekonomii i każdy człowiek, który się tym zna, doskonale rozumie, że, że to nie jest dobry model rozwoju. Więc powinniśmy zacząć sprzedawać zasoby złożone, czyli coś, co wytworzymy tutaj u nas w tym kraju za pomocą tych samych ludzi. I myślę, że tu mamy <clears throat> ze dwa elementy do poprawy. No przede wszystkim myślę, że poprawą, poprawę, poprawiać należy współpracę biznesu z uczelniami. O tym pewnie możemy napisać kolejną książkę. Um, oraz musimy znaleźć, powiedzmy, organizacje, które będą wspierać lokalnie rozwój nie tyle startupów, co firm, które będą wytwarzać innowacyjne produkty. Startup czasami jest po to, żeby zarobić pieniądze, tudzież przepalić pieniądze inwestorów, a firma, która ma na celu zbudować coś innowacyjnego, potrzebuje wsparcia organizacji, fundacji, tudzież nawet państwa, po to, żeby być w stanie wytworzyć produkt, który sprzedamy na zewnątrz, tym, tej Wizie i, i innym, którzy budują tutaj swoje centra outsourcingowe, a nie tylko ludzi.
Okej. O przyszłości porozmawiamy w drugim odcinku, gdzie będziemy próbować odpowiedzieć na pytanie, w którym miejscu jesteśmy dziś jako ludzkość i dokąd prowadzi nas technologia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.